Kalwi and Remi Live Show just begins.
Specjalni goście Kalwi and Remi. Po raz pierwszy w Białej Podlaskiej?
Nie po raz pierwszy mamy na koncie tutaj występ dla, no może nie rekordowej, ale bardzo dużej publiczności. Było to zakończenie lata, kilka lat temu, nie pamiętam roku niestety, ale lotnisko Białej Podlaskiej, około 50 tysięcy ludzi, my na scenie, także ta impreza na pewno przeszła do naszej pamięci na stałe i miło zawsze wspominamy Białą Podlaską.
Krótko o waszej historii, bo nie każdy tą historię waszą zna. Dziennikarze radiowi, którzy wpadli na pomysł, żeby stworzyć coś własnego.
Czy tak naprawdę to trochę radio wypchnęło nas do klubu. My robiliśmy bardzo kontrowersyjne audycje w 2002-2003 roku w poznańskiej Wielkopolskiej rozgłośni radiowej, nieistniejącej już. I ludzie bardzo chcieli zobaczyć tych dwóch, którzy grają klubową, którzy fajnie prowadzą program, którzy są kontrowersyjni. Dostaliśmy zaproszenie do klubu, który mieścił 500 osób. Przyjechało 2,5 tysiąca, 2000 osób stało przed klubem, wystawiliśmy głośniki. I tak naprawdę to nie było DJ-ką taką, jaka jest teraz. To było bardziej prowadzeniem audycji radiowej, tyle tylko, że w klubie. Remi grał muzykę, ja przez mikrofon mówiłem tak jak w radiu i ludzie to podchwycili, nazwaliśmy to Remi on Tour i tak ruszyło. Potem dla zabawy, dla własnego jakiegoś spełnienia z pomysłu, realizacji pomysłu stworzyliśmy Explosion. Utwór, który 3 lata przeleżał gdzieś u nas w szufladzie, po 3 latach wypłynął w internecie jako mega hit i stał się klasyką muzyki klubowej polskiej.
Ale ruszyliście i od razu były tłumy, zawsze, na każdym koncercie waszym.
Tak, ludzie z ciekawości przychodzili na nasze występy na początku, a no bo znali nas na co dzień z anteny radiowej, z programów radiowych, no i chcieli zobaczyć, kto się kryje za tymi głosami, za tymi pomysłami, za tą muzyką, którą mogą słuchać w radiu. Wreszcie muzyka klubowa zagościła w eterze, co jeszcze 10 lat temu było totalną abstrakcją i było nie do wyobrażenia.
A później po sukcesie Explosion również te kluby poza Wielkopolską zaczęły się napełniać. Teraz gramy od kilku lat w całej Polsce, ale również poza granicami naszego kraju. Jesteśmy świeżo po tournée po Wielkiej Brytanii. Tam seria 10-11 koncertów w różnych miastach, największych miastach Wielkiej Brytanii. No i przelecieliśmy, mówiąc <laughs> kolokwialnie, kawał świata, Stany Zjednoczone, Dubaj, Niemcy i tak dalej, i tak dalej. Także no, kawał świata przy okazji zjechaliśmy właśnie na fali popularności kilku naszych kawałków, chociażby właśnie tego pierwszego Explosion.
A powiedzcie, kiedy nagraliście swój pierwszy teledysk? W ogóle kto był pomysłodawcą, żeby, no, dajecie koncerty, a w pewnym momencie no, trzeba zrobić teledysk, bo teledyski tak naprawdę promują artystów.
Czy tak naprawdę Explosion ma dwa teledyski, jeden ten, który kręciliśmy właściwie jakby na własną rękę, dla własnej satysfakcji, że mamy coś takiego na koncie. Jeszcze wtedy w Polsce nikt nie myślał o tym, że do muzyki klubowej mogą powstawać teledyski. Na zachodzie to było świeżością, a my jakby przecieraliśmy szlaki, byliśmy prekursorami. Zrobiliśmy teledysk do Explosion, on nie został zaakceptowany przez telewizję muzyczne i po 3 latach, kiedy Explosion stało się przez internet hitem, nagraliśmy drugą wersję teledysku, która poszła i która jest znana, ta spod prysznicu. Spod prysznicami, co się kąpiemy. O.
Jest tutaj bardzo głośno i nie słyszałem, ale teraz dosyć popularny jest wasz najnowszy teledysk, w którym, z tego co wiem, modelka występuje?
A chodzi o You and I, tak? Wiesz co, w Polsce tak naprawdę nie ma profesjonalnych modelek. Zawsze zapraszamy do współpracy takie dziewczyny, które są świeże, które są w cudzysłowie niewyeksploatowane nigdzie medialnie. Także ta dziewczyna, którą można podziwiać w teledysku You and I, nigdy przedtem, ani nigdy później nie wystąpiła w żadnym teledysku. Zajmuje się półamatorsko, półzawodowo modelingiem, ale nie jest to jakaś profesjonalistka i na tym polega jej urok. Jest to świeża twarz i takie też dziewczyny zapraszamy do kolejnych naszych teledysków. Także nie spodziewajcie się celebrytów w naszych klipach. Te gęby, które już milion razy można było gdzieś zobaczyć u nas, nigdy w teledysku się nie pojawią, ponieważ zawsze dajemy szansę tym osobom, które chcą dopiero zaistnieć gdzieś tam w mediach i na szklanym ekranie.
A tak szczerze mówiąc, wasze teledyski są wielkobudżetowe czy niskobudżetowe? Bo jeżeli chodzi o realizację, to są naprawdę Użyję tu słowa żyletka.
Wiesz co, tak naprawdę no, pierwszy teledysk nakręciliśmy za 10 zł, ostatnie za kilkanaście tysięcy złotych, więc jakby wraz z postępem kariery i z długością bycia na rynku budżet rośnie, oczekiwania są coraz wyższe. Zresztą my stosujemy filozofię tup-tup, czyli małymi kroczkami podnosimy sobie sami poprzeczkę. No i ostatnio już naprawdę została wysoko zawieszona, bo ściągnęliśmy po pierwsze do utworu brytyjską wokalistkę Amandę Wilson, poza tym teledysk kręciliśmy we Francji w Cannes, a i teraz szykujemy się do następnego teledysku, no i już pojawiają się znaki zapytania, czy Europa, czy już inny kontynent. A co dopiero następny teledysk, jak teraz mamy, załóżmy w planach Afrykę, to co po Afryce? Śmiejemy się, że tylko pingwiny i Antarktyda.
A myślicie, że Afrykę też porwiecie do tańca?
Nie wiem, czy Afrykę porwiemy do tańca, ale chcemy pokazać Czarny Ląd. Tam jest dużo fajnych obrazków, które dobrze wkomponują się w ten utwór, który już de facto powstał. Teraz nagrywamy wokale do niego, tekst jest napisany. Gdzieś w ciągu miesiąca, półtora będziemy musieli nakręcić teledysk i celujemy w Senegal albo w Kenię.
Szczerze, opracowanie jednego kawałka ile wam zajmuje?
Rok. <laughs> A tak naprawdę ostatni utwór You and I powstał w czerwcu i kolejny ukaże się w czerwcu, więc jeżeli to ma być zrobione na tym poziomie, z takimi ludźmi, to każdy ma terminy. To nie jest tak, że my bierzemy sobie pierwszą lepszą dziewczynę z ulicy, tylko to jest dziewczyna, która ma swoje życie zawodowe, swoją trasę koncertową. To są ludzie, którzy mają tak naprawdę filmy na swoim koncie do kręcenia, reklamówki i tak dalej, i tak dalej. I zgrać te wszystkie bardzo mocno profesjonalne osoby jest ciężko.
No dobra, to teraz przechodzimy do płyt. Ile ich wydaliście w końcu? 4?
Nie liczyliśmy, tak naprawdę trudno to policzyć, ponieważ są dwa albumy i są też miksy, tak, gdzie powstała kompilacja utworów innych artystów zmiksowane przez nas, także trudno to policzyć. Generalnie dwa albumy. Ostatnio wydaliśmy album, który będzie historyczny, bo naprawdę ostatni.
Postanowiliśmy już nigdy nie wydawać albumu, dlatego że rynek muzyki klubowej jest dosyć specyficznym rynkiem i kiedy przygotowujemy przez ponad rok, czasami przez 2 lata album, to ten pierwszy utwór jest już nieaktualny po tych 2 latach, kiedy trafi na sklepowe półki. Muzyka klubowa szybko ewoluuje, to tak jak laptop, który dzisiaj jest bardzo świeży, fajny, a za rok jest totalnym zabytkiem, tak? Tak samo jest z muzyką klubową, gdzie brzmienia się mocno i bardzo szybko zmieniają i stają się po prostu archiwalne i zabytkowe już po kilku miesiącach. Dlatego nastawiamy się na single, będziemy na bieżąco wydawać kolejne nowe single, teledyski, ale już bez jakichś tam albumów, które i tak się tak naprawdę w Polsce nie sprzedają. Nie ma rynku na coś takiego.
No dobra, czy tak na koniec jeszcze zapytam, czy szykujecie coś dla panów ekstra, co ukrywacie skrzętnie gdzieś tam pod poduszką?
I tak i nie. Z jednej strony nagraliśmy Explosion 2012 z wokalistką Shannon Winchester, która śpiewała Michaela Graya, u Tima Deluxa, w wielu innych produkcjach, m.in. Erika Morillo. Czarnoskóra, genialny wokal, bardzo wizualnie i wokalnie przypominająca nam Whitney Houston. Z nią nagraliśmy Explosion 2012 na eksport, bo w Polsce doskonale wszyscy znają ten utwór, a chcemy, żeby Europa i świat go poznała. To jeden plan, który został zrealizowany w zeszłym miesiącu. Nakręciliśmy teledysk w najlepszym klubie w Polsce, na Śląsku w Katowicach. No i teraz przymierzamy się do utworu. Miała zaśpiewać Kate Ryan. Negocjacje stanęły w miejscu, martwym punkcie. Negocjujemy z dwoma innymi wokalistkami, które ewentualnie mogłyby zaśpiewać do utworu, którego tytuł mogę zdradzić po raz pierwszy oficjalnie: Afryka.
Klub Muzyczny Fregata, Biała Podlaska, goście specjalni Kalwi, Remi. I teraz słychać. Dziękuję bardzo.
Dzięki, do usłyszenia, pozdrawiamy Białą Podlaską. Wpadajcie na koncerty nasze kolejne, jeżeli pojawią się w tym mieście lub okolicach. Cześć. No to teraz możemy się oficjalnie z wami przywitać. Witamy serdecznie Kalwi Remi! Podkręcamy, podkręcamy!